W tym ostatnim odcinku z edycji na rapach zobaczycie, jak zabiłem typa z elką w żelaku bez hitania go. I zobaczycie też moje łatwe kille.
A co to jest ten taki yy, Maciek Pro?
A on nie po... Co?
Yy, co? Dobra, na odcinek leci.
Ej, no ja też mam, no. Eee, daję litrę.
A co ty z niego masz? Co ty z niego masz?
Set, full seta zebrałem.
Dobra, ja mam Elkę. Czekaj, zobaczę, co mam.
Ej, co to było?
Go. I zdedał jeszcze.
A drugi?
Drugi to tam.
Czekaj. No i dobra. To on coś miał normalnie. To jest zwykły kill.
On trident.
Serio?
No.
A ja mam magiczny miecz tutaj, widzę. Weź se trident. Eee... Ty zabijesz.
Zabiłem.
No name z elytrą, kotar jakiś!
A to był...
V I P, głowa smoka! dziesięć serc na wieżyczce z elytrą. Lata tam, koło ciebie jest!
Nie mogę to sadzić.
Zginął!
Zabi- zabiłem.
Zbieraj, zbieraj! Dziesiątka tu leży, dziesiątka leżała.
Zabrałem to siły.
A ja głowę smoka. Talizman siły i głowa smoka. Ale free kill. What? Wait, wait, what? Wait, what? O ty.
Hihiha. O ty murzynie.
O ty.
A tu już można?
<laughs> Czekaj, oddam ci totem. E, co? Ej, czekaj, bo ja mam łuk Legolasa z niego.
Wait, what?
Ale tak serio mówię.
Jest.
Jest, zabity.
Jest.
Nie mam, kurde, elytry. Masz?
Obeliksy?
Serio?
Nie.
O. O. Biedny. Czym tam altuje? A, nie, jednak nie. Hmm, dobra, serce.
Co?
Gdzie jesteś?
A jest to ktoś, kto tepa się do graczy?
Playboi Carti z elytrą! I zdedał!
Co to było? Garnusz podwalił Niby karty.
P- Playboi Carti! Playboi Carti z elytrą z totemem bez seta przyszedł!
Ja, ja, ja to klipuję. Sklipowałem wam to.
Co?
Prawda?
Ma, mam to nagrane, co jest?
Co to było?
Zamiast Jupi się pocina ludzi z Elką, z wszystkim, z kulenek.
I tak.
Zabija każdego Steve'ka, który mu podbiegnie pod nos.
Pół serca!
Bo ja, bo mnie to bawi, no ty słyszysz, co ten, ten raptor do mnie mówił?
Za, zabiłem! Zabiłem!
Nice.
Gdzie?
Gdzie wy jesteście?
Tyłendu.
Ale kogo ty zabiłeś? Kogo ty zabiłeś?
Yy, typa z y, pół serca, totem, pół serca i cyknął perełkę.
Okej.
Nie.
Ja.
Krystali, mam padakę.
Jupi, jestem za tobą, jak mnie wyklei, to wiedz, że jestem za tobą.
Zabijam Unluckiego.
Prawie pół życia zabi- z, ten, rozwaliłem.
Ej, nie bijcie smoka, bo smok ginie.
Ja, ja smoka właśnie zabijam, bo ja w niego ten, cały czas go z łuku strzelam.
Nie. O.
A, umarłem, wywaliło mnie, czaisz?
No, zginąłeś.
Widzę.
Gdzie? Powiedz gdzie, powiedz gdzie.
Yy, na spawnie, przy mineplayu, na spawnie.
Maj, od mój playa.
No.
Ej, wykleiło mnie! Przed wyjściem na P V P.
E, e, bąbelek ma. E, bąbel ma. Kukuma.
Nie zrobiłeś mojej taktyki, Piterek, chyba.
Kuma ite.
Mam klucz rapy.
I sciumpiak poliżę zaraz. I sciumpiak poliżę.
Zginie, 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 on zginie.
Zginął.
Zginął, no. Już było widać, że on zginie.
A kto zginął?
I strzympiak.
Pomóżcie, pomóżcie!
Ej,
Ratunku!
No zabiłem.
Jest!
Dwa, jeden, start. Smocze serce,
Daj streama,
Ale to jest chyba...
smoczy szalker i mam fuleku.
streama daj.
Ej, ale parkour zrobiłem, co?
Smocza głowa. Jak na razie mam, jak na razie drapałem smocze, y, drapałem smocze
Ło, e, masz dać mi.
Pomocy!
serce, smoczy szalker, głowę smoka i...
Kasiek! Kasiek!
I stak pereł. Dobra. Mm, zaraz będziemy otwierać dalej, tylko to schowam. To coś schowam. Mm. Mhm, dobra, bloki diamentów, to nawet już to usuwam. Dobra, i, i ostatni, ostatni klucz.
Nic, a tfu.
szesnaście pereł, czyli ani razu Horusy, ani razu Ankory. Nice. No ten Radek.
Jupi pokorniak.
O.
Przecież.
No i S, masz farmhanta.
Bij tego! Tu not jenes manos. Bij go, Peterku.
Mnie tam nie ma.
No to idź sam i go bij, a ja zabijam tego Radka.
Co on robi? Co mój teammate robi, stary? Mój teammate mnie zrzucił do Voida, a złego przepuścił.
Zabiłem go. Zabiłem go.
Dobra, a ty nary- narywasz teraz?
No. Zaksonek jakiś się do mnie tepa.
Tutaj.
Diaksik. Sześć serc. Wiesz co?
No.
A nie chciałam nawet sobie antylogautu dawać, żeby mógł tepać dalej, ale... Oj, biedny. <laughs> Biedny. O, sprośny Adaś osiem siedem. I byczek jakiś się do mnie tepnął. I tepnąłem byczka. I Ziozel się do mnie tepnął. Tepnąłem z Ziozela.
Dobra. A się może być itemem w sumie.
Co to jest? Ziozel, Ziozel ma itemy. Byczek ma itemy. Co to jest?
Jakie ma itemy? Ja, ja są, ja są, ja są.
Diaksik.
Okej.
Gonię go na lytrze.
Pomóc ci?
Tepaj nubku, sprośny Adaś do mnie pisze.
<laughs> Trochę Adaś w ogóle.
Co to jest za nick?
To jest prosi Adaś cię wyjaśni.
E, jaki knok! Zabiłem Ziozela.
No.
Boisz się, L. <laughs>
Ja proszę Adaś.
Tak. I kurde. Tepaj, nubie, dobra. Dobra, tepnąłem. O kurde! Ej, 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 chłopie.
No.
Głowa smoka.
Nie, nie? Się do ciebie tepnął?
Tak, Nede ma talizman życia.
Ale, ale ty trapa masz? Ale ty trapa masz?
Nie, nie on trapia, ja się z nim biję na równym.
Podaj kordy, podaj kordy, podaj kordy.
Yy, minus osiemset sześćdziesiąt osiem na minus tysiąc...
No.
Yy, idzie pod ziemią. Na minus tysiąc sto. O kurde.
Powtórz, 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 powtórz.
Minus tysiąc... Yy, może minus osiemset sześćdziesiąt osiem na minus tysiąc sto.
Mhm.
Schodzę z nim pod ziemię.
Mhm.
Czekaj, próbuję. Jest jakiś cave duży.
Jaki? No blisko, blisko. Lecę już.
Sadzę go.
dwieście ratek.
Ma dziesiątkę, talizman życia i w ogóle. Sadzę go cały czas.
Mam was, mam was, mam was, chyba was widzę. Ta, widzę niki, widzę niki, widzę niki.
Hmm. O kurde no. Ej, kratkę, kratkę!
Podkopuj go, podkopuj go, podkopuj go, nie, nie, podkopuj go, bo jest za wysoko, to jest za wysoko, za wysoko.
Dobra, podkopię, podkopuję, podkopuję.
Muruję, muruję, muruję. Daj tego wkopię, ja muruję, kopię, ja muruję.
Dobra, dobra. Czekaj, ja muszę zjeść. Muruj. Dobra, i teraz róbmy mu kratkę.
Bo do całego...
O kurde.
Dobra, dobra, dobra.
Próbuję coś tutaj zrobić. Kurde.
Ja tam wodę idę zmurować.
Kurde.
Może na trident. Jest zamurowana.
No nie mogę. Aha.
Najpierw mu totemy wysać, najpierw totemy wysać.
Ale on nie ma totemu, on ma talizman życia.
Aha, cześć. Mam go, mam go, mam go.
Kratkę mu rób.
Kratkę, kratkę.
Nice. Zamurowałem. Może ja wejdę na odcinek.
Dobra, dobra. No rybasz?
A czekaj.
Zamienimy się, zamienimy się.
Ej, nie wiem.
Ja, ja drugą rozkopię i ty wskoczysz, a wyskoczysz, okej?
Dobra, spróbujmy, spróbujmy.
Dawaj.
O kurde, on sadzi. Czekaj, wchodzę. Nie, nie mogę wejść, kurde.
Chodź, wyjdź, chodź.
Loła mam. Wyszedł, wyszedł.
Kurde. Muszę zjeść, ja mam loa.
Lata, lata. Brat lata.
Uważaj, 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 bo nie ma temu. Wysadzisz temy, wysadzisz temy.
No. Wiem, wiem, wiem.
Patrz, on się sam zbudował, on się sam zbudował.
Dobrze.
Kurde, on ma coś.
Nie. Spróbujmy mu dać kobłęba i kratkę.
Dawaj, go zabuduj. Ja nie mam itemów poza radki.
Dawaj. I rób kratkę.
Dawaj, dawaj, muruj.
Set mi pada. Sadzi mnie. Czekaj, yy, ja muszę set, seta seten zrepać.
Dobra, dobra, dobra.
Yy, daj, yy, weź go, weź go. Weź go. Wycykam. Ja wycykam i se z- zrepam seta, dobra?
Dobra, dobra.
Ty się z nim bij. Ty, bo on mnie...
Czekaj.
Bo on mnie fokusuje. Dobra. Foksa zjem.
Dobra, podoraj, podoraj, podoraj.
Dobra. No czekaj, bo on mnie krytuje cały czas. Pilnuj, weź go, weź go.
Oraj.
Dobra, oram, oram. Dobra, jeszcze seta zrepam.
Podkuję go.
Seta zrepam.
On cyka perły za tobą. O kur...
I teraz kratka.
Dawaj.
O, tu się nie da stawiać. Czemu? Co jest? Jaki debil? On nie wycykuje. Jest w kratce. Jest w kratce z obsydianu takiej.
Dobra.
Idealniej. Czekaj, żeby itemy nie wybuchły.
Kurde, on skocz, skocz. Nie, bo on się podkopuje, on się pod, podkopuje się, podkopuje się, podkopuje się.
E, pilnuj go, pilnuj go.
Mogę go wysadzić chyba, mogę mu...
Sadzę go.
Dobra, dobra.
Zabudowuję się. Stawiam kubeła.
Mam go, mam go, mam go, tutaj jest on. Czekaj. Ja mogę... Czekaj.
Totem. Zabijem. Są itemy.
Dat, dat, są, dobra, są itemy, są itemy. Elki miał, elki miał, elki miał, elki miał.
Co? Co? Mamy litrę, mamy litrę.
Mam talizman życia. Dobra, nice, nice, nice.
Głowa smoka. Smocze serce.
Wszystko masz? Wszystko masz? Wszystko masz? Wszystko masz?
Czekaj, lutuję, lutuję, lutuję.
No to już nic nie ma, już nic nie ma. Nice.
Nie ma?
Nice, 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 no.
Ja nie wierzę.
Czy masz szalter? Pokażę ci, co z niego mam. Co jest?
Dobra.
Elkę.
Czekaj. Ja pierwszy, on mógł odlecieć już dawno, jakby miał loa. Pa.
Co jest?
Ja mam to.
Nie miał perły, czemu on ich nie używał?
Ja, bo on się... On napisał mi off.
Talizman życia, chłopie. Co ci napisał?
<laughs> Off. <laughs>
<laughs> No pewnie off.
No pewnie off.
Ja wezmę sobie buteleczki, muszę sobie zwiedzać.
Dobra. Dostaniesz bana.
No jest to. <laughs>
<laughs> Steve'ku.
Dobra, już tego żelka.